Dobry wieczór, kochani. Witam Was na mojej sali, skończonej w końcu. Na pewno niektórzy z Was śledzili te moje problemy z tą budową, ale słuchajcie, no jesteśmy już na wykończeniu. Brakuje dwóch kinkietów, dwóch lampeczek, jeszcze jednej szafeczki w kuchni, ale Wam pokażę.
I stoła. Stołu.
Stoła, jednego stoła brakuje. <laughs> Już Wam pokazuję, jak tutaj się wszystko prezentuje. Zaczynamy, kochani, zobaczcie. W końcu mam swoją wymarzoną salę. Jeszcze jest wiadomo dużo rzeczy niepodokańczanych, ale zobaczcie, mamy trzy rodzaje kafelek położonych. To jest taka strefa tutaj na wejściu. Tu mamy do siedzenia strefę. Tutaj mamy komody, tu będą książki albo jakieś fajne, no nie wiem, co tu poukładamy, ale przetwory będą nasze na pewno do kupienia. Zobaczcie, tutaj mamy kuchnię, jeszcze jest też troszeczkę nieskończona. Tutaj mamy tak, tu będzie komoda, telewizor, tu będzie ekspres do kawy stał dla Was do śniadanek, tu będzie taki wielki, duży stół stał, jeszcze będzie zamówiony. I tu będziemy bufet szwedzki robić dla naszych gości.
A tu Małgorzata będzie siedzieć.
A tu jest Małgorzata. Zobaczcie. Jeszcze brakuje obrazów, kwiatów, bieżniki na stoły, plus, słuchajcie, no zastawa. Tu jeszcze musimy ogród dopieścić, także pomalutku już będziemy wszystko teraz już kosmetycznie doklejali. A tutaj zimą będę kręcić dla Was TikToki. Będę sobie gotowała z kamerą <laughs> i będziemy robić live'ów dużo. Już głowa będzie spokojniejsza, nie będzie tych nerwów, także zajmiemy się kręceniem TikToków. Przeszczęśliwa, że się w końcu nam udało. <laughs> Aj, naprawdę, teraz tylko Was zapraszam do nas z mamusią. <laughs> Buziaczki, kochani, także trzeba wierzyć w te swoje marzenia, one się w końcu spełniają. Wiecie, ile tutaj było